Większość samochodów nie dożywa 300 tysięcy kilometrów, ale te, o których dziś opowiem, to inna liga. Mówię o SUV-ach, które bez problemu pokonują 500, 600, a czasem nawet 700 tysięcy kilometrów. Sprawdzone na polskich drogach, w naszych zimach, w trudnych warunkach. To nie są opinie sprzedawców, to twarde dane z raportów niezależnych instytucji i doświadczenia rzeczywistych właścicieli. Jeśli szukasz auta na lata, zostań do końca. Zacznijmy od najlepszych.
ToyotaLandCruiser.
Zacznę od szczytu, bo niektóre auta nie wymagają przedstawienia. Land Cruiser to SUV, który w Polsce i na świecie symbolizuje trwałość. Seria 100 i 200 regularnie przekracza 600 tysięcy kilometrów bez wymiany silnika czy skrzyni biegów. Według raportu Auto Świat z 2023 roku Land Cruiser zajmuje pierwsze miejsce wśród SUV-ów z najwyższym przebiegiem na polskim rynku wtórnym. Dlaczego? Konstrukcja rama nadwozie, stały napęd 4x4 i sprawdzone silniki V8. To połączenie, które nie zawodzi. Oczywiście są rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Starsze modele mogą mieć problem z korozją wokół nadkoli i podwozia, typowe dla polskich zim z solą na drogach. Zawieszenie też z czasem się zużywa, ale wymiana jest prosta i niedroga. Najlepsze roczniki 1998 do 2007 dla serii 100 oraz 2008 do 2021 dla serii 2021-200. Nowoczesne systemy bezpieczeństwa, potężne V8 i minimum problemów elektronicznych. Jeśli chcesz SUV-a, który przetrwa dekady, to jest ten wybór.
Acura MDX. Jeden MDX nawet osiągnął 1 523 000 km bez bycia samochodem Ubera. To szaleństwo, ale pokazuje, co może zrobić staranna konserwacja. MDX jeździ mocniej niż Honda Pilot, ale nadal przewozi rodzinę bez stresu. To inżynieria Hondy pod spodem. Consumer Reports ocenia go powyżej średniej pod względem niezawodności, a dane iSeeCars pokazują, że prawie 10% przekracza 300 tysięcy kilometrów. Wiele działa dobrze w zakresie 500 tysięcy, jeśli nadążasz z płynami i rozrządem. V6 3,5 litra jest gładki i przewidywalny, idealny do codziennego użytku lub weekendowych wycieczek. Wczesne modele z lat 2007 do 2009 miały pewne drganie skrzyni biegów, ale Acura wyprasowała to do 2010 roku. Jeśli kupujesz używany, lata 2010 do 2013 to strzał w dziesiątkę, trwałe i mniej problemów elektronicznych. Kilka rzeczy do sprawdzenia. Zawieszenie pneumatyczne w wersjach SH AWD. Jeśli opada lub przecieka, ten kompresor może kosztować ponad 4000 zł. Silniki foteli trzeciego rzędu czasami się przepalają, więc złóż je podczas jazdy próbnej.
Lexus LX 570/600.
LX to w zasadzie Land Cruiser przebrany w garnitur. Ta sama rama, ten sam napęd, ten sam V8, tylko z dodatkiem skóry, ciszy i technologii. Właściciele na forach Klub Lexus regularnie dzielą się historiami o LX-ach z 400 do 500 tysięcy kilometrów na liczniku. Silnik 5,7 litra V8 w LX 570 jest gładki, mocny i praktycznie niezniszczalny. Późniejsze modele LX 600 dostają nowsze jednostki, ale nie tracą na trwałości. Stały napęd 4x4, solidne mosty i wzmocnione zawieszenie to auto radzi sobie z ciężkimi ładunkami, bezdroższami i holowaniem bez najmniejszego problemu. Co ciekawe, elektronika w 60 jest bardziej trwała niż w konkurencyjnych luksusowych SUV-ach. Lexus nie komplikował układu napędowego nadmiernie, co ułatwia serwis. Słabe punkty? Zawieszenie pneumatyczne w starszych modelach może z czasem tracić na szczelności. Sprawdź też uszczelki drzwi. Poza tym to czołg. Rada? Rotacja opon i kontrola płynów w mostach. Traktuj go jak pojazd wojskowy, a odwdzięczy się setkami tysięcy kilometrów bezproblemowej jazdy.
Lexus GX 460.
Istnieją marki, które powtarzają się. Tak, to zaskakujące. Ale takie są fakty. Statystyki nie kłamią. GX 460 to kolejny dowód na to, że luksus i trwałość mogą iść w parze. Zbudowany na ramie pick-upa z tylnym mostem sztywnym, radzi sobie z terenowymi wyzwaniami bez mrugnięcia okiem. Consumer Reports ocenia go bardzo wysoko pod względem niezawodności, a RepairPal zauważa niską częstotliwość napraw w porównaniu z innymi luksusowymi SUV-ami. Wielu właścicieli przekracza 300 tysięcy kilometrów bez większych problemów. Napęd zapewnia silnik V8 4,6 litra. Gładki, mocny i zaskakująco trwały. Właściciele chwalą go za to, że nie marudzi przy holowaniu ani ciężkim ładunku. W długich trasach kabina pozostaje cicha, a elektronika rzadko zawodzi. Na co zwrócić uwagę? Zawieszenie pneumatyczne w modelach sprzed 2020 roku może z wiekiem opadać. Sprawdź podwozie pod kątem zadrapań, jeśli SUV jeździł off-road. Przetestuj też system kontroli zjazdu i wspinaczy. Powinny działać płynnie, bez zgrzytów. Najlepsze roczniki to wczesne lata 2010. Łączą niezawodność z nowoczesnymi systemami bezpieczeństwa. Nawet jeśli ma dekadę, dobrze utrzymany GX460 będzie jeździł jak nowy. Wskazówka? Wymieniaj płyny regularnie i płucz skrzynię rozdzielczą co 80 tysięcy kilometrów. Zrób to, a ten SUV może przetrwać 500 000 kilometrów.
Toyota Sequoia.
Sequoia to SUV zbudowany na platformie pick-upa Tundra, co oznacza jedną rzecz: solidność jak skała. Właściciele regularnie przekraczają 600 tysięcy kilometrów przy odpowiedniej konserwacji. Według danych iSeeCars Sequoia zajmuje czołowe miejsce wśród SUV-ów o najdłuższej żywotności. Prawie 36,4% egzemplarzy przekracza 400 tysięcy kilometrów. Wielu właścicieli podwaja tę liczbę.
Wczesny silnik V8 4,7 litra to klejnot, prosty i mocny. Późniejszy 5,7 litra ciągnie jak lokomotywa i jest niezniszczalny przy regularnej wymianie oleju. Oba silniki radzą sobie z holowaniem bez narzekania. Słabe punkty? Tylne klamki klapy często pękają. Denerwujące, ale niepoważne. Sprawdź też tuleje tylnego zawieszenia. Z czasem się zużywają i powodują stukanie. Car Complaints odnotowuje więcej problemów z hałasem niż z układem napędowym. Spalanie? Około 14 do 15 litrów na 100 km. To cena za długowieczność. Najlepsze roczniki 2008 do 2017. Bardziej dopracowane, mniej problemów z rdzą, mocny napęd. Rada? Sprawdź ramę pod tylnym mostem pod kątem korozji. Toyota miała wycofania modeli pick-upów z tego powodu, a Sequoia dzieli to samo ryzyko. Czy wiesz, który z tych gigantów najlepiej sprawdza się na polskich drogach zimą?
Honda CR-V. Honda CR-V zasłużyła na miejsce wśród najbardziej niezawodnych SUV-ów w historii.
A oto dowód. CR-V należący do Joela i Susan Kra o imieniu Lorraine przekroczył 1 000 000 kilometrów w październiku 2019 roku. To nie plotka, to udokumentowany przypadek, który zaskoczył nawet długoletnich fanów Hondy. Consumer Reports przez dekady trzyma CR-V na szczycie swoich rankingów niezawodności. Dane iSeeCars pokazują, że większość CR-V-ów łatwo przekracza 300 tysięcy kilometrów, a wiele jedzie znacznie dalej w kierunku 500 tysięcy. Ale historia Lorraine pokazuje, co się dzieje, gdy łączy się dobry projekt z systematyczną konserwacją. Silnik 2,4 litra czterocylindrowy z lat 2000 i 2010 jest prosty, oszczędny i zbudowany na długie lata. Automatyczne skrzynie biegów Hondy, szczególnie te sprzed wprowadzenia CVT, wytrzymują niewiarygodnie dobrze. Konserwacja pozostaje prosta. Wymiana oleju, kontrolę zaworów i łańcucha rozrządu. Hamulce i zawieszenie działają długo bez problemów. Wiele pierwszej i drugiej generacji CR-V nadal jeździ po polskich drogach z oryginalnymi silnikami. Jeśli szukasz SUV-a, który jest praktyczny, niedrogi i zbudowany na lata, CR-V zasługuje na miejsce blisko szczytu tej listy. Co należy sprawdzić przy zakupie? Zwróć uwagę na stan skrzyni biegów w modelach z CVT po 2015 roku. Niektóre mają tendencję do przedwczesnego zużycia. W starszych egzemplarzach kontroluj stan zawieszenia tylnego i stan korozji podwozia, szczególnie jeśli auto jeździło w regionach z intensywnym używaniem soli zimą.
Toyota RAV4.
Przejdź się ulicą dowolnego polskiego miasta i policz, ile RAV4 zobaczysz. Prawdopodobnie będzie ich sporo. Od 2006 roku to jeden z najlepiej sprzedających się SUV-ów w Europie. I nie bez powodu. Ludzie kochają RAV4 za połączenie rozmiaru, ekonomiki paliwa i niezawodności. Consumer Reports konsekwentnie ocenia go znacznie powyżej średniej pod względem niezawodności. Niektóre modele, jak rocznik 2022,
otrzymują 94 na 100 punktów. To pokazuje, jak bardzo można mu zaufać. Silnik 2,5 litra czterocylindrowy w modelach 2013 do 2018 jest prosty, wytrzymały i zaskakująco przyjemny w prowadzeniu. Wcześniejszy 2,4 litra z lat 2006 do 2012 to też kula armatnia. Wielu właścicieli na forach Toyota Nation zgłasza oryginalne silniki nadal działające sprawnie po 400 tysiącach kilometrów. Jeden RAV4 Sport V6 z 2009 roku w Kanadzie przejechał 706 tysięcy kilometrów i nadal działał, udowadniając, jak daleko można popchnąć te samochody. Nowsze RAV4, szczególnie roczniki 2019 do 2022, niosą to samo DNA, ale dodają nowoczesne technologie bezpieczeństwa bez utraty trwałości. Toyota nie wymyślała koła na nowo, po prostu uczyniła je mądrzejszym. To nie tylko staroświecka niezawodność, to także nowoczesna wytrzymałość. Słabe punkty? Niektóre modele z lat 2006 do 2008 miały problemy ze zużyciem oleju. Sprawdź poziom przed zakupem i poproś o historię serwisową. W hybrydach po 2016 roku kontroluj stan baterii wysokiego napięcia. Choć rzadko się psują, wymiana jest kosztowna. Najlepsze roczniki 2013 do 2018 dla wersji benzynowych, 2019 do 2022 dla hybryd z systemem Toyota Safety Sense.
Subaru Outback i Forester.
Niewiele crossoverów zdobywa długoterminowy szacunek jak te dwa. Zbudowane na silnikach bokserskich Subaru utrzymują niski środek ciężkości dla stabilnego prowadzenia, czy to na śniegu, czy na szutrowych drogach. Wielu właścicieli zgłasza 400 do 500 tysięcy kilometrów na oryginalnym silniku i skrzyni biegów, a Consumer Reports konsekwentnie ocenia oba modele powyżej średniej pod względem niezawodności. Silnik 2,5 litra czterocylindrowy to koń roboczy, podczas gdy turbodoładowany Forester XT dodaje mocy bez utraty trwałości. A oto rekord warty uwagi. Najwyższy przebieg Subaru Forester należy do Jürgena Younga, który przekroczył 1 000 000 kilometrów w swoim modelu z 1998 roku, którym nadal jeździ. Kolejnym powodem ich długowieczności jest symetryczny napęd AWD Subaru. Utrzymuje zrównoważone zużycie układu napędowego, pomagając hamulcom, oponom i zawieszeniu służyć dłużej. Najlepsze roczniki: Outback 2010 do 2014 i Forester 2009 do 2013. Wyważone, zdolne i niezwykle niezawodne. Co sprawdzić? Silniki bokserskie mogą mieć tendencję do drobnych wycieków oleju z uszczelek głowicy. Sprawdź stan uszczelek przed zakupem. W Foresterze XT kontroluj stan turbosprężarki. Wymaga regularnej wymiany oleju i dobrej jakości paliwa. Nie są efektowne, ale dbaj o nie, a odwdzięczą się dekadami bezproblemowej służby.
Honda Pilot.
Ten SUV był od dziesięcioleci wyborem dla rodzin, a wiele egzemplarzy nadal działa sprawnie po 400 tysiącach kilometrów. Sercem Pilota jest silnik V6 3,5 litra, jednostka J35, zbudowana na lata. Consumer Reports przyznaje Pilotowi solidne oceny za długoterminową niezawodność. Wielu właścicieli na forach Honda Tech chwali się osiągnięciem 500 tysięcy kilometrów przy podstawowej konserwacji. Ale jest haczyk, nie każdy rocznik jest równie niezawodny. Modele z lat 2003 do 2008 miały problemy ze skrzynią biegów, szczególnie jeśli płyn nie był regularnie wymieniany. RepairPal umieszcza te lata wyżej pod względem skarg na układ napędowy. Jeśli szukasz używanego, trzymaj się roczników 2009 do 2015 lub nowszych. Honda poprawiła automatyczną skrzynię biegów i zmniejszyła awaryjność. Honda zaleca wymianę paska rozrządu co 168 tysięcy kilometrów lub 7 lat. Zignoruj to, a ryzykujesz pogięcie zaworów w przypadku pęknięcia. W starszych Pilotach zwróć uwagę na tylne tuleje zawieszenia. Gdy się zużywają, SUV ma tendencję do wędrowania przy prędkościach autostradowych. Ale to łatwa naprawa, gdy już wiesz, na co zwracać uwagę. Pilot nie jest efektowny, ale jest niezawodny. Dbaj o niego, a będzie służył jak stary koń roboczy. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre rodziny jeżdżą tym samym autem przez 15 lat?
Nissan Pathfinder. Jeśli patrzysz na nowe, pozwól, że oszczędzę Ci bólu głowy. Nie rób tego.
Przeprojektowanie z 2013 roku zabiło DNA ciężarówki. Wyszły solidne automaty, weszły CVT. Właściciele narzekają na drżenie, awarie i ogromne rachunki za naprawy. JD Power i RepairPal oceniają Pathfindery po 2013 roku poniżej średniej. Consumer Reports dał modelowi z 2025 roku 38 na 100 pod względem niezawodności. To mówi wszystko. Teraz starsze Pathfindery, tam jest magia. Modele V6 z lat 2005 do 2012 z tradycyjnymi automatami są twarde. Consumer Reports ocenia je powyżej średniej pod względem długoterminowej niezawodności. Około 13% przekracza 400 tysięcy kilometrów, a wiele wspina się w kierunku 500 tysięcy przy stabilnej opiece. Jeden właściciel chwalił się swoim Pathfinderem z 2008 roku z rzadką opcją V8. Kupił go z 152 tysiącami kilometrów, a teraz siedzi na 805 tysiącach na oryginalnym silniku i skrzyni biegów. To mówi wszystko. Mimo to sprawdź ramę pod kątem rdzy, jeśli szukasz w północnych regionach. Tylne tuleje zawieszenia często zużywają się po 240 tysiącach kilometrów, powodując stukanie na nierównościach. Najlepsze lata 2006 do 2012. Prosta elektronika, solidne silniki i moc holowania bez dramatu.
Toyota Highlander.
Chcesz średniej wielkości SUV-a, który po prostu nie rezygnuje? Oto on! Highlander jest zbudowany na platformie Camry i dlatego trwa. Consumer Reports klasyfikuje go powyżej średniej pod względem niezawodności rok po roku. Właściciele na Toyota Nation często publikują zdjęcia liczników przekraczających 500 tysięcy kilometrów. Modele V6, szczególnie 3,5 litra 2G RFE, to strzał w dziesiątkę. Gładka moc, dobre zużycie paliwa jak na swój rozmiar i długie życie. iSeeCars stwierdził, że Highlandery są wśród najlepszych SUV-ów osiągających 300 tysięcy kilometrów plus z 15,7% robiących to. Moja rada? Uważaj na wczesne problemy z wyciekami oleju z lat 2008 do 2010 wokół gumowej linii dla systemu VVTi. Późniejsze modele przeszły na trwałą metalową linię, więc lata 2011 do 2019 to bezpieczniejszy zakład. Te lata mają solidny układ napędowy i bardzo mało wycofań.
Lexus RX 350. Chcesz luksusowego SUV-a, który jeździ jak Camry w garniturze?
To RX 350 jest zbudowany na platformie K Toyoty, dzieląc kości z Highlanderem i Camry, dlatego czuje się wyrafinowanie, a jednocześnie trwa wiecznie. Consumer Reports przyznaje mu najwyższe oceny niezawodności prawie każdego roku. iSeeCars uznał, że RX plasuje się w pierwszej dziesiątce SUV-ów najbardziej prawdopodobnych do osiągnięcia 300 tysięcy kilometrów. Sercem jest V6 3,5 litra 2G RFE, silnik z łańcuchem rozrządu, który wzrusza ramionami na przebieg, gdy trzymasz olej czysty. Właściciele regularnie przekraczają 500 do 600 tysięcy kilometrów bez większych problemów. Jest kilka dziwactw do odnotowania. Modele z lat 2007 do 2009 często miały pękające deski rozdzielcze, a modele 2010 do 2012 czasami przeciekały z węża chłodnicy oleju. Toyota później ulepszyła je na mocniejsze metalowe linie, więc sprawdź pod maską pod kątem wycieku w pobliżu obudowy filtra oleju. Jeśli chcesz strzału w dziesiątkę, spójrz na modele 2013 do 2015 lub 2017 do 2019. Jeżdżą gładko, unikają najgorszych wycofań i dobrze utrzymują wartość.
Toyota 4Runner.
Niektórzy powiedzą, że Land Cruiser powinien być na pierwszym miejscu, ale 4Runner ma jedną przewagę. Jest tańszy w utrzymaniu i równie trwały. Jeden egzemplarz z 1998 roku przejechał ponad 600 tysięcy kilometrów, zanim licznik przestał działać. 4Runner nie jest autem do pielęgnowania, jest zbudowany, żeby znosić cięgi.
Silniki V6 3 i 4 litra to legenda wytrzymałości. Późniejsze wersje z automatycznymi skrzyniami biegów pięciobiegowymi są równie niezawodne. Consumer Reports rok po roku stawia go wśród najbardziej niezawodnych SUV-ów. Konstrukcja rama nadwozie, wzmocnione zawieszenie i napęd 4x4 sprawiają, że holowanie, terenowe wyprawy czy codzienna jazda to dla niego pestka. W porównaniu z Land Cruiserem 4Runner jest bardziej praktyczny dla przeciętnego kierowcy. Tańszy w zakupie, łatwiejszy w naprawach, a i tak wytrzyma dziesięciolecia. Co sprawdzić? W starszych modelach zwróć uwagę na stan zawieszenia i korozję ram, ale jeśli podstawy są solidne, ten SUV będzie służył Tobie i następnemu pokoleniu.
To 16 SUV-ów, które przetrwają dekady. Nie potrzebujesz szczęścia, potrzebujesz dobrego wyboru i regularnej konserwacji. Jeśli ten materiał był pomocny, daj znać w komentarzach, które auto jest Twoim faworytem. A jeśli chcesz wiedzieć, których SUV-ów unikać za wszelką cenę, sprawdź kolejny film. Do zobaczenia na drodze.